Buongiorno, buongiorno, cari amici di Italomondo, sprawdźcie z nami kolejne trzy słówka, czy dobrze wymawiacie je po włosku. I zaczynamy od kulinaria dzisiaj dalej. Fungi, fungi, grzybki, grzyby. Pamiętacie? GHI wymawiamy jak G, nie Dż. Nie fungi, tylko fungi. Numer 2. To jest częsta pomyłka, też w różnych restauracjach w menu, ale my też to często źle wymawiamy, a jadąc do Włoch możemy przekręcić znaczenie i narazić się na wyśmianie. O czym mówię? O makaronie, o piórkach. Penne. Tam jest dwa n w środku. Penne. Musimy wydłużyć to n, ponieważ jak powiemy il pene, to jest no, intymna część męskiego ciała. Więc nie pene, tylko penne. I druga rzecz na tej podobnej zasadzie, czyli nasze trzecie słówko, to będzie figa. Po polsku mówimy figa, natomiast we Włoszech, jeżeli powiemy la figa, to znowu nawiązujemy do intymnej części kobiecej. Natomiast po włosku to jest il fico. Ciao, a dopo, ci vediamo.